Dzień dobry, nazywam się Agnieszka, jestem magistrem kosmetologii i tutaj na tym kanale rozmawiamy w dużej mierze o kosmetykach, ale też o całym przemyśle beauty. Poruszamy różne jego aspekty, no i dziś chciałabym przyjść do Was z pewnego rodzaju kwestią, przemyśleniami, które wydają mi się odrobinę niepokojące, bo czy zauważyłyście, jak bardzo przemysł beauty zbliża się do przemysłu fast fashion? Czy istnienie przemysłu fast beauty to mrzonki, czy może realne zagrożenie i realna przyszłość? Zastanówmy się. Fast fashion bazuje na wmawianiu konsumentkom, że tak naprawdę co pół roku powinny zmienić całkowicie swoją garderobę. Są nowe trendy, nowe kolory są promowane, nowe wzory i tak naprawdę im dłużej żyje się na tym świecie, tym bardziej widać, że ta moda wraca. Co kilka dziesięcioleci to się wszystko powtarza. Natomiast właśnie średnia okresu, kiedy na nowo pewne trendy wracają, to jest dziesięć lat. Nie będziesz trzymać w swojej szafie jakiegoś ciucha przez dziesięć lat nieużywanego tylko po to, bo on za jakiś czas będzie w trendzie. I efekt jest taki, że przemysł marketingowy fast fashion zachęca nas do częstego kupowania ubrań, które wcale nie muszą być bardzo dobrej jakości, bo nie mają one służyć na wiele lat, tylko na taki krótki okres czasu. No i zazwyczaj właśnie wraz ze zmianą sezonu. Jesień, wiosna, mamy zmiany kolekcji całkowicie o sto osiemdziesiąt stopni zmieniane są różnego rodzaju kolekcje. W przemyśle beauty można zaobserwować zmianę marketingu zoomowanego na pewne aspekty pielęgnacyjne, pewne grupy substancji aktywnych. Wiele lat temu było głośno o oleju arganowym, potem oleju kokosowym. Swoje pięć minut głośne miał kwas hialuronowy czy kolagen. Teraz ceramidy, peptydy, retinol, czynniki wzrostu. No nie mogłabym przecież zapomnieć o witaminie C, kwasach czy niacynamidzie. Można zwrócić uwagę, że firmy te takie duże, które mają odpowiednie nakłady finansowe, mogą pozwolić sobie na planowanie swoich działań marketingowych, ich skorelowanie z badaniami kosmetyków, a tym samym wypuszczanie nowych serii kosmetycznych nawet co pół roku. I zauważcie, jak często opakowania tych serii nawiązują kolorystycznie do tego, jaki jest sezon, jakie będzie zapotrzebowanie kosmetyczne, jakie kolory są aktualnie w trendzie i jaki design. Serie te promowane są tą ekscytacją, nowością na rynku. Natomiast kiedy już zostanie przesycony i zaciekawienie już zacznie zanikać, to gdzieś po około dwóch latach widać, że serie te znikają z rynku.
Całkowicie. No i tutaj zaczyna się troszeczkę problem, bo o ile na początku wiele konsumentek w ekscytacji decyduje się na zakup tego kosmetyku, to część z tych klientek naprawdę ten produkt polubi. Być może trafią się osoby, które mają jakieś bardzo kapryśne skóry i akurat ten kosmetyk będzie odpowiedzią na taki przykry problem skórny, wyjątkową kapryśność też cery. I te osoby nagle nie mogą dostać swojego kosmetyku, który na przykład systematycznie używały przez dwa lata, przykładowo, gdzie skóra bardzo już ten kosmetyk polubiła i co? Musi szukać na nowo swojego ideału, a takie osoby wiedzą, że wcale nie jest to proste. I tą szybką rotację kosmetyków jeszcze do tego napędzają giganci drogeryjni, bo właśnie w tych wielkich drogeriach mamy najczęściej, podobnie jak fast fashion, co pół roku albo nawet co trzy cztery miesiące zmianę ekspozycji, zmianę kolekcji, czyli takie wewnętrzne raporty, na podstawie których wiedzą, jakie kosmetyki będą wprowadzać, bo rynkowo są one coraz ciekawsze, a na przykład w tej drogerii ich jeszcze nie ma, lub też które wychodzą, bo żadna drogeria nie jest z gumy, drogeria nie jest muzeum, żeby tam przechowywać e, przez wiele lat jakieś kolekcje kosmetyczne. Nie. Albo produkt rotuje i jest na półce, a jeżeli nie rotuje i się nie sprzedaje, musi ustąpić takiemu, który potencjalnie będzie dla klienta ciekawszy. Tylko clue tego problemu jest takie, że chociaż kosmetyki, podobnie jak ubrania, marketingowo są wdzięczne do kreowania i zaspokajania potrzeb, to jednak kosmetyk nie jest czymś takim jak ubranie, bo sukienkę nową zakładamy i od razu jest efekt wow. Natomiast kosmetyk na skórę aktywnie oddziałuje. I o ile nie mówimy o kosmetykach makijażowych, tylko pielęgnacyjnych, na których tutaj głównie na moim kanale się skupiam, to jednak by kosmetyk pielęgnacyjny dał efekt, trzeba go postosować przez dłuższy czas. Więc jeśli kosmetyk ma być stosowany systematycznie, by dał efekt, to jakie mamy rozwiązania? Albo pakujemy do formulacji kosmetyku takie substancje, które dadzą nam efekt na już, teraz, zaraz i mniej przejmujemy się konsekwencjami, jak te substancje będą na nas oddziaływać długofalowo, albo wręcz przeciwnie. Efektu po stosowaniu takiego kosmetyku nie będzie, bo zbyt często będzie następowała zmiana kosmetyku. I dochodzi do pewnego rodzaju perpetuum mobile, czyli takiego samonapędzającego się kołowrotka. Ponieważ klientka widzi reklamę danego jakiegoś X kremu, kupuje ten krem X Natomiast w czasie jego stosowania już jest zaciekawiona, bo wyszedł jakiś krem Y i też jest nim zaintrygowana, bo tam jakieś inne substancje aktywne, jakaś inna formulacja, więc kupi kosmetyk Y, zaczyna stosować kosmetyk Y, a już na rynku pojawia się kosmetyk Z. Stosuje być może je naprzemiennie, może próbuje sobie każdego dnia co innego, być może postosowała do pół opakowania krem X, potem krem Y, potem krem Z, ale ponieważ nie ma tej systematyczności działania, to nie ma efektu. A jeśli nie ma efektu, to taka klientka wciąż będzie próbowała kupować i szukać coraz to nowszych substancji aktywnych, kosmetyków czy formulacji. Nie da się osiągnąć satysfakcjonującego efektu, jeżeli kosmetyk nie zawiera substancji aktywnie pielęgnujących skórę. A substancja aktywnie pielęgnująca skórę zawsze będzie naturalna bądź synergistyczna do tej naturalnej. Tworzona laboratoryjnie, ale na bazie tej naturalnej. Dlaczego? Czy jestem nie stronnicza z uwagi na to, że prowadzę kanał dotyczący kosmetyków naturalnych? Nie, to jest nauka. W naszej skórze zlokalizowane są receptory i by jakiś związek aktywny mógł związać się z tym receptorem, a tym samym dać efekt pielęgnacyjny, no to musi być z tym receptorem kompatybilny, a nasz organizm jest naturalny, więc reaguje tylko na naturalne substancje. Dlatego dzisiaj pragnę przedstawić nowość w ofercie partnera mojego kanału, czyli w sklepie kierunek natura kropka p l. Jest to marka Nuca Organic, na przykładzie której porozmawiamy sobie o takich dobrych praktykach w przemyśle kosmetycznym. Nuca Organic to rumuńska marka kosmetyków naturalnych, której założycielką jest absolwentka kierunku medycznego z doświadczeniem pracy w przemyśle farmaceutycznym. Będąc w ciąży doznała przykrej sytuacji, kiedy to dermatolog odkrył na jej skórze znamię podatne na rozwój nowotworu i zalecił usunięcie. To doświadczenie sprawiło, że postanowiła baczniej zwracać uwagę na jakość stosowanych preparatów pielęgnacyjnych dla siebie oraz nowonarodzonego synka. Tak powstała koncepcja Nuca Organic. Nuca Organic to kosmetyki naturalne, które pozbawione są tych takich zbędnych wypełniaczy, które przede wszystkim mają skłaniać nas ku zainteresowania konsystencją zamiast działaniem składników aktywnych. Pozbawione są tych poprawiaczy reologii, stabilizatorów, substancji konsystencjotwórczych, które są niebiodegradowalne i które nie mają aktywnego wpływu na pielęgnację naszej skóry. Czyli pierwsza bardzo istotna kwestia, już same formulacje tych kosmetyków nie są obciążeniem dla ekologii. Niezależnie od tego, ile z tych kosmetyków będziemy używać, wszystkie te formuły są biodegradowalne. Ale dwa, Magia dzieje się nie tylko w tych formulacjach, ale również zwróćcie proszę uwagę na opakowania. Są one szklane, mamy drewniane akcenty, co również przyczynia się dla dobrostanu środowiska. NUCA Organic wspiera także lokalnych dostawców. Dba o czystość ekstraktów, by oleje masła były organiczne, a miód, który znajduje się w tych kosmetykach, jest dziki, niefiltrowany. Tworzy to łańcuch dostaw, który przyczynia się do rozwoju lokalnej społeczności. A składniki aktywne zawarte w NUCA Organic są warte bliższego poznania, bo zapewniają długotrwały efekt dzięki codziennej stymulacji skóry w dobrą stronę, a nie tylko szybki i chwilowy efekt. W składzie znajdziemy między innymi peptydy, witaminy, wszystko to, by dobrze pielęgnować skórę. I pozwólcie, że przedstawię Wam kilka swoich ulubieńców. W kremie anti-age znajdziemy kompleks peptydów, które pobudzają syntezę kolagenu, także niacynamid dla uregulowania pracy gruczołów łojowych oraz efektu glow na skórze, wymiatającą wolne rodniki witaminy E, czy olej z rokitnika, który jak widać nadaje nam słoneczny kolor, ale nie jest to tylko tak, że kosmetyk ładnie prezentuje się w opakowaniu, ale właśnie olej z rokitnika jest bogactwem takiej naturalnej witaminy A, beta-karotenu, witaminy C, witaminy K, jak każdy olej ma w sobie bogactwo witaminy A, D, E, K, a czysta witamina K nie jest dopuszczona do stosowania akurat w kosmetykach. Może być w formie takiej, wiecie, olejowej, e, jako zimnotłoczony, czysty, organiczny olej, niefiltrowany, tak, ale jako, wiecie, sama skład, substancja aktywna witamina K w przemyśle kosmetycznym nie jest dopuszczonym do stosowania. Ma bardzo silne właściwości uszczelniające naczynka, więc przy skórach naczynkowych olej rokitnikowy. Nie tylko przy naczynkach, też przy skórach wrażliwych, zaczerwienionych. Olej rokitnikowy, remedium na grę naczynek, na zaczerwienienia, by ją wyciszyć, ukoić. Krem ten, jak możecie zauważyć, ma bogatą konsystencję, ale pomimo tej swojej odżywczości bardzo dobrze się wchłania, można go stosować zarówno na dzień, jak i na noc, nie obciąża skóry, nie powoduje spływania makijażu. Przejdźmy teraz do serum odmładzająco-regenerującego. Znajdziemy w jego składzie wodę różaną, kwas hialuronowy, niacynamid, alfa-arbutynę, bisabolol, a także ekstrakt z mirotamnusa. I on ma właściwości takie odmładzające dla komórek, a także wspiera barierę hydrolipidową. Serum to jest ultra lekkie, posiada emulsyjną konsystencję, więc zapewnia zarówno zbilansowany udział substancji lipidowych, jak i hydrofilowych, więc będzie tutaj i efekt nawilżenia takiego aktywnego, jak i zmiękczenia skóry, ale jednocześnie przy zachowaniu niesamowitej lekkości. Serum też można stosować czy to tylko na wieczór, a jeżeli chcecie właśnie poprawić właściwości pielęgnacyjne kremu, można go stosować także na dzień. I jako kosmetolog nie mogłabym pominąć tego, że w składzie jest i niacynamid, i alfa-arbutyna. I to połączenie synergistycznie działa pięknie na rozjaśnienie przebarwień, ujednolicenie kolorytu skóry, nadanie takiego efektu glow całej cerze, więc warto pod tym kątem zwrócić uwagę, jeżeli towarzyszą Wam jakieś mm, nierówności kolorytu, albo macie takie przeświadczenie, że Wasza skóra wygląda na taką poszarzałą, pozbawioną blasku, to właśnie niacynamid plus alfa-arbutyna, skorelowane, intensywne działanie, ale oczywiście nie aż tak mocne, by wywołać na przykład jakieś podrażnienie. Delikatny żel do twarzy. Już pierwsze miejsce w składzie to miód, potem gliceryna, następnie delikatny, naturalny detergent, olej jojoba, olejki eteryczne, które zapobiegają rozwojowi niedoskonałości. Olejki eteryczne mają właściwości antyseptyczne, ale właśnie z uwagi na to, że już na pierwszym miejscu w składzie jest miód, to pragnę przypomnieć, że miód jest bogactwem substancji czynnych. Raz, że tam są cukry, które aktywnie będą nawilżać, ale są też enzymy. Więc takie bardzo delikatne, codzienne złuszczanie, nie tak silne jak kwasy, nie, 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 bo kwasy działają znacznie silniej, więc bezpieczeństwo działania tego kosmetyku i delikatność jest tutaj zachowana, ale dwa, właśnie przez to, że wpływamy na proces keratynizacji, zapobiegamy powstawaniu niedoskonałości. I rzeczywiście żel ten ma bardzo dobre właściwości oczyszczające, jednocześnie nie zostawiając skóry takiej w dyskomforcie, ściągniętej, podrażnionej. Ja mam wersję podróżną, ale dostępna jest także wersja sto mililitrów. Nawilżający krem do ciała zawiera olej kokosowy, olej ze słodkich migdałów, które będą działać zmiękczająco i napinająco na skórę, a także ekstrakt z zielonej herbaty, który będzie wymiatał wolne rodniki, będzie wspomagał gojenie podrażnień, na przykład po depilacji, efekt truskawkowych nóg, żeby troszeczkę zmniejszyć. Ekstrakt z zielonej herbaty super działa wymiatająco na wolne rodniki, więc działamy przeciwstarzeniowo na całą skórę, ale też zapobiega powstawaniu niedoskonałości. Więc jeżeli towarzyszą Wam jakieś wypryski na plecach, pośladkach czy udach, to warto stawiać właśnie na tego typu balsam, bo jest lekki i dwa, aktywnie wpływa na gojenie takich zmian. No i pragnę zwrócić uwagę na bardzo higieniczne zamknięcie w formie pompki. I ostatni gagatek jest to balsam do ust, który zawiera kwas hialuronowy, masło shea, masło kakaowe, olej jojoba, wosk pszczeli, wosk karnauba, witaminę E. Dzięki połączeniu emolientów z kwasem hialuronowym daje długotrwałe uczucie nawilżenia skóry. No i jeszcze mały taki właśnie twist, że zawiera tutaj taki delikatny dodatek barwnika, dzięki czemu nadaje subtelny kolor na ustach. No i pięknie pachnie.
Cudownie. W ogóle wszystkie kosmetyki Nuca Organic, to co mi osobiście prywatnie bardzo przypadło do gustu, mają swoje naturalne zapachy. To są zapachy mm, wynikające z zastosowanych ekstraktów roślinnych, tej, tej ich czystości, tych olejków eterycznych, tych ekstraktów, tych składników aktywnych, które tutaj są. Zapachy są nieoczywiste, ale nie ma tutaj sztucznych kompozycji zapachowych. Marka Nuca Organic została doceniona przez polskich kosmetologów, między innymi przez panią kosmetolog Wiktorię Modzelewską, właścicielkę salonu Glow Factory w Żorach, która przetestowała te kosmetyki jako uzupełnienie kuracji gabinetowej czy pielęgnację domową u swoich pacjentek i została ambasadorką tej marki. Pełną gamę kosmetyków Nuca Organic znajdziecie oczywiście w sklepie kierunek natura kropka p l i przypominam, że z kodem kosmetologia piętnaście macie piętnaście procent na całą ofertę sklepu, jak najbardziej również na kosmetyki Nuca Organic. Dodatkowo aktualnie trwa promocja i przy zakupie za sto dwadzieścia złotych w sklepie Kierunek Natura otrzymacie produkt mini gratis właśnie tej marki, by móc przetestować. Zachęcam także, żeby zapisać się do newslettera, bo może akurat uda Wam się zgarnąć jeszcze jakieś promocyjne oferty. A ja dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że film ten pomógł Wam zwrócić uwagę na pewne niuanse, które dzieją się w świecie beauty i że będziecie teraz troszkę bardziej świadome, kupując kosmetyki. Dzięki serdeczne za oglądanie i widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Cześć!